Uff, całe szczęście, że zgubiłem Praguigiego. Widzę opancerzone mięso. O nie, to pies! Ile razy mam powtarzać, że nie jestem żadnym psem? No to udowodnij. Łap piłkę! Piłeczkę! Wow, ktoś nareszcie otworzył gate'a i mogłem wyjść.
Nie, mam bardzo mało HP, bo mnie te TF ubiły. Co ja teraz robię? Przecież tutaj tylko strzały.
Dokąd uciekasz? Chodź do mnie!
Dobra, pora uciekać.
O nie. Papi Dawida Bibom, gdzie jest moja piłka? Ktoś ją mi ukradł, gdzie jest? Już nie będzie takiego życia, jak było wcześniej. O nie, to pies pies! Dobra, pora wracać. Trzeba zespawnkilować chaosy. Oj, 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 zabiłem cały oddział MTF-ów. No trudno, raz się żyje. Trzeba jakoś z tym żyć, że nie mam czym mieć.